Witam Was. Słuchajcie, jestem w tym moim innym budyneczku. pięćset litrów bufor, szesnastka Terma V i ten świeżo dołożony York monoblok. Tu rury idą. Na razie on jest, znaczy się na razie, on tak już będzie, krótko tutaj zamontowany. Dlaczego? Dlatego, że tam jest zasilanie od tej pompy, a tu jest powrót od tej pompy i tu ma być wpięty tu i tu ma być wpięty drugi monoblok. Jak się pozbędę tej szesnastki. Dlaczego tak? No dlatego, że tu na ścianie nie ma więcej miejsca. Jak słyszycie, York się kręci ładnie, delikatniutko. Yy, nie ma miejsca, a nie chcę tamtej demontować i stawiać byle gdzie, żeby po prostu, no, żeby jej nie uszkodzić, najprościej mówiąc, tak? I teraz co, co tutaj chciałem Wam pokazać? Fajnie, powiem Wam szczerze, ona sobie moduluje, a moduluje sobie przepływem wody ładnie. Zobaczcie, jak to mogę Wam tylko powiedzieć i musicie mi wierzyć, że o, macie tak, przepływ wody zero przecinek siedemdziesiąt sześć metra sześciennego na godzinę, a, a potrafi sobie tam, powiedzmy, jak jest duża potrzeba, to nawet dwa, dwa i pół metra sześciennego na godzinę przerzucić tej wody. A teraz ładnie sobie pompka elektroniczna zeszła z, najprościej mówiąc, obrotów i sobie kręci. Moc pompy ciepła dwa siedemdziesiąt dziewięć teraz, więc tyle jest. Co tu jeszcze mamy? Ktoś tam pytał o... Ustawiona na czterdzieści, wlot trzydzieści siedem, yy, na wymienniku, a wylot czterdzieści stopni. Tak to wygląda. Co ona mi dała, ta zamontowanie tej pompy ciepła? Słuchajcie, jak ktoś tam ogląda mój kanał, to pamięta, jak poprzedni rok walczyłem z tą Terma V. To nie jest to, że ona jest niedobra, popsuta. Zresztą czujniki zostały w niej wymienione, tutaj wiszą. I okej, tylko jednak ona nie potrafi tak zmodulować pompką jak ta, bo ta nie ma elektronicznej pompki. Tam ma pompkę, nie będę ściągał budowy, jeden, dwa, trzy i tyle. I, i trzeba tam grzebać i ona sobie nie za bardzo radzi z tą modulacją. Natomiast ta bez najmniejszego problemu. Taka temperatura jest w, lokalach. Tutaj widzę, że ktoś baterii nie wymienił. Taka, taka. O, w dwóch mieszkaniach jest niewymieniona bateria. A jeszcze zobaczymy na tej dwadzieścia jeden i pół stopnia w jednym lokalu. Więc e, każdy ma tak, jak sobie ustawi, tak ma. No i tyle. Jestem z tego zadowolony. Przede wszystkim dlaczego? Dlatego, że jeszcze jedna kolejna rzecz. Ta w takim okresie, teraz jesiennym, listopadowym, potrafiła w-, zeżreć, najbrzydko mówiąc, nawet i pięćdziesiąt kilowatogodzin, przez to, że skakała jak wściekła, a ta sobie moduluje, kręci sobie delikatnie i potrafi zużyć osiemnaście dwadzieścia trzy kilowatogodziny na ten budynek, a przypominam, z bufora ciągną, ciągnie sześć pompek i tu jest budynek trzysta sześćdziesiąt metrów kwadratowych, więc ma w miarę co ogrzewać. Teraz się na telefonie nie przełączę, ale w granicach osiemset dziewięćset watów teraz pobiera, a moc, tak jak widzieliście, jest dwa sześćdziesiąt siedem, więc dawałoby około ile? trzy razy osiem, dwadzieścia cztery, trzy, trzy i pół C O P. Jak dla mnie wystarczająco i tak chyba też z aplikacji gdzieś w granicach tego wychodzi, więc tyle. Nie wiem, czy dobrze wyjaśniłem, bo na pompach się za bardzo nie znam. Jedyne co umiem, to sobie to podłączyć. Wiem niektórzy, że tutaj, że masakra i tak dalej. Słuchajcie, mam to w głębokim poważaniu. Dotykam i jest zimne. Dotykam i jest zimne. A czy to wygląda trochę lepiej, czy to wygląda trochę gorzej? Te to na pewno są źle i te wyglądają brzydko. A natomiast te w miarę przyzwoicie idą rury tak. Do tamtego mam dojście, w razie czego tam jest jeszcze pompka z tyłu, gdyby było za słabe ciśnienie w sieci, to też sobie mogę podbić ciśnienie w tym lokalu. No i tyle. Wszystkiego dobrego. Cześć.